No, proszę Państwa. Pięknie. Teściowa zmięknie. <clears throat> Dziś kolejna katastrofa budowlana. Co widać po kolanach. Interwencja była adekwatna. Już zażegnane jest wszystko. Całe niebezpieczeństwo. Kurę nie walnij, bo zabiję. O! Kurki se poradzą. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Mniej więcej. Ale najpierw wiadomo, trzeba tutaj kurki podkarmić. Ła! Młoda prawie dostała. Dobrze, wystarczy. Od jutra załamka pogody, dużo deszczy i tak chyba tydzień. Więc no dzisiaj zajmuję się szklarnią. Już ta strona jest, obciąłem i to mocno obciąłem liście, bo musi powietrze hulać. Po prostu złe rzeczy się dzieją na San Marzano. Jakoś zapomniałem, że sobie powiedziałem, że tego nie będę w szklarni, bo jest nieodporne. A mimo to posadziłem i to więcej jeszcze jak w zeszłym roku. No i wiadomo, zgnizna wierzchołkowa, bo te długie to tak mają, że gdzieś tam gniją. No ale już widać plamy, nie? I dlatego no dużo, gdzieniegdzie to prawie, że połowę liści, no i dużo z dołu strąciłem. Może jeszcze trochę wytrzymają. Po prostu gdzie jest zagęszczenie tego liścia też ucinam, nie? Dużo to nie da, bo jak już się zaczęło, to wiecie. Ale u góry jeszcze może coś żywego będzie. Może poowocuje. I oby owoce te, które już są dojrzałe i nie zaczęły gnić, no to nie będzie aż tak źle. No ale to się zobaczy, nie? A jak coś, no to będzie trzeba usuwać całe krzaki. No i szkoda miejsca wtedy, nie? Dlatego w następnym roku no już nie zapomnę, że San Marzano, ale ogólnie zrezygnuję z niego. Bo to, co zobaczyłem od tomatinki z tych pomidorów, no to są o wiele lepsze odmiany niż właśnie te San Marzano, które jest nieodporne, a roboty jest 3 razy więcej albo i 4 razy więcej niż ze zwykłym pomidorem. No dobra, ale was katastrofy obchodzą. Więc powiem, co się tutaj odwaliło. No słyszałem takie kurde walnięcie, taki huk, jak byłem gdzieś na podwórku dzisiaj. Ale myślałem, że to drzwi walnęły, a to walnął drut.
Walnął drut, widzicie, że to wszystko jest niżej, bo podwiesiłem trochę, no ale samemu też nie dałem rady więcej już podnieść. I po prostu, wiecie, podwiesiłem tutaj w ten sposób, a walnął o ten główny drut, nie? Który podtrzymuje i tą stronę, i tą stronę tych drutów. Tam po prostu strzelił jak do tego kątownika był przyczepiony. Także no już swoje przeżył, to był jakiś ocynk, ale i tutaj na środku już też patrzę, był złapany drutem i też tutaj mało brakuje, więc prawdopodobnie i tamten może strzelić za rok, za dwa, za trzy. No chyba będę coś kombinował w zimę po sezonie. No będzie trzeba to jakoś ogarnąć. No i tak się stało, że teraz mam tą część szklarni opuszczoną. Gdzieniegdzie owoce są na ziemi, ale to nie szkodzi, one dojrzewają, więc lada moment będą zerwane. Nie będę ich już bo wiecie, bo mógłbym odwiązać i podciągnąć, nie? Ale to nie ma sensu, nie ma co. Poobcinałem tutaj te liście. Będzie trzeba owoce zbierać i tutaj to tam to nie szkodzi, że one mogą i leżeć na ziemi, łodygi, a pomidor i tak do góry sobie urośnie i będzie miał się dobrze. O, byle nie chorował, nie? No i widzimy piękne owoce. Może, że krzaki niektóre nie są za duże, ale no jakie piękne owoce już wykarmiły, więc no w tym roku, no kolejny rok, kiedy to w szklarni dosyć nieźle wygląda. Na tyle nic nie robienia, co ja nic nie robię, no to jest dobry efekt. No Ewelinka tutaj się napracowała więcej ode mnie, myślę. Także to jej zasługa. Przypiszmy ten sukces jej. No i co? <clears throat> Teraz ciężej się chodzi, kurczę, bo nie wiem, gdzie ta łodyga, nie widzę ich. Gdzie ta łodyga leży. Zrobimy tą stronę teraz. Polecimy na kolanach, często to robię, bo jest nisko. Się chylić też ciężko, już w moim wieku. Także róbcie dzieci, chcecie być farmerami, bo to już bliżej jak dalej w tym wieku. O, a później nie będzie komu o pomidory zadbać. Żonka u sąsiada, dzieci nie ma, a ty leżysz, ledwo chodzisz. Dobrze? Dobrze, o widzicie. I tutaj takie rzeczy. To jest zgnizna wierzchołkowa. Jeden, drugi owoc widzę. Nie? Także, a tutaj wapnem było sypane. No ale nie ma co się przejmować. Na tyle owoców, na tyle pomidorów, na tyle krzaków, co jest, to wiecie, to różne rzeczy mogą się dziać. Nie ma co przeżywać. Wszystkiego i tak się nie uniknie.
Trzeba się cieszyć, że jest dużo zdrowych, dużo ładnych owoców, a nie to, że 2 czy 5 podejrzanie wygląda. Nie? Czasami obcinam i w środku, jak widzę, że jest za gęsto, nie? Liście z liśćmi się mieszają, no to już nie obchodzi zbytnio. Że wiecie, że dużo obciąłem, ja wolę więcej obciąć nawet tu, bo już tutaj patrzę, owoc dojrzewa, duży nie urośnie. Wolę więcej obciąć niż za mało, bo jak mówiłem, o tej porze roku wilgotność duża i jak będzie trzeba zamknąć, bo wiatry będą, no to lada moment, chwila, moment i przez właśnie to, że jest gęsto, zobaczcie, ile owoców na jednym krzaku, nie? Wszystko zgnilizna wierzchołkowa, nie? Dziadostwo. Także te długie San Marzano wypadł, mimo że są dobre, ale nie rekompensuje to tego, że są ciężkie w uprawie, przynajmniej u mnie, nie? Bo na pewno da się lepsze warunki zrobić, lepiej zadbać, no ale ja nie uprawiam po to pomidorów, żeby przy nich zapierniczać, bo to nie jest moje życie, nie? Ale tutaj na tym krzaku to naprawdę dużo. No widocznie system korzeniowy słaby albo coś, nie wiem. Żeby na jednym krzaku połowę zdjąć ze zgnilizną, no to rzadko się zdarza. O! No, tak sobie jadę, nie? To wszystko trzeba o tak ościąć, nie? No. Przez to, że to spadło, to teraz mam więcej tych liści do ścięcia, bo normalnie to bym z 3 ściął i gdzieniegdzie by wystarczyło, no ale normalnie one powinny tak ostać, nie? A że linki się opuściły, no to całe liście wszystkie zeszły niżej i dodatkowo ten przewiew się shamował, bo one no przecież tyle miały obcięte, widać, nie? Ile tych liści już było obciętych, nie? Więc tyle od ziemi był ten przewiew, a teraz <laughs> nie ma, bo wszystko spadło w pizdu, nie? Także tak wygląda życie, proszę Państwa. Możecie się napracować, możecie się narobić, jak Ewelinka, która podcinała wcześniej te liście i było już ładnie, było fajnie, było przewiewnie. A przyszedł jeden moment, jak jebnęło, to jebnęło. I po temacie. O. Samo życie. Dobra, pokażę wam na koniec może, jak to wygląda i tyle, bo Już chyba każdy po tylu latach na tym kanale wie, jak się usuwa liście, że musisz mieć nożyk i że musisz zasuwać tym tematem. Jak są młode krzaki, pierwsze, może pierwsze nawet dwa podejścia do usuwania liści, no to się łamią te liście dobrze, nie? Ale jak już krzak jest, o, tak jak teraz, no widzicie, one nie chcą się łamać. Jak krzak już jest wyrośnięty, to one tak jakby tą łamliwość tracą, są bardziej elastyczne te liście, nie? Włókniste się pewnie robią bardziej, jak są starsze i pewnie dlatego, no. Więc zamiast, bo i tak z nożykiem byłoby trzeba chodzić i co któryś po prostu ucinać, to ja już wolę wszystkie uciąć. I tak w sumie dosyć blisko łodygi się staram, nie? Ale wychodzi jak wychodzi, one i tak jak ładnie zaschnie, no właśnie dlatego też jest istotna dobra pogoda sucha, nie? I słoneczna, bo te rany szybko się zaschną i wtedy infekcja tutaj się nie wda, a już od dzisiaj mają być deszcze i wilgotno, więc też to nie jest fajnie, że to robię teraz, ale też nie mogę czekać. A wcześniej, no to wiecie, się zrobi, się zrobi, może nie trzeba, no ale trzeba. Okej, ja działam, wam później pokażę, jak to, co to z tego wyszło.